Witajcie kochani na Tarot Esme. Przed nami ogólne czytanie tarota dla zodiakalnych lwów na kwiecień dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Przygotowałam dla lewków talię Modern Witch Tarot. Zaraz popatrzymy, co dla Was pokażę. Dodatkowo na koniec czytania jeszcze będę patrzyła um, energię, która pojawi się na ten miesiąc dla Was z talii Louise Hay, Potęga Umysłu. Proszę moje wyższe ja o prowadzenie zgodnie z najwyższym dobrem dla mnie podczas czytania i proszę, by wasze wyższe ja również prowadziły Was, gdy będziecie oglądać to czytanie w swoim czasie. Okej, no to zobaczmy. Lwy. Lwy słoneczne, księżycowe, marsowe, wenusowe, ascendentalne. Co dla Was, kochani, na kwiecień dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku? Co dla lwów? Jakie energie, jakie potencjały? Lwy, kwiecień dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Główna energia, dziesięć mieczy. W przeszłości siedem kielichów. W przyszłości osiem kielichów. Co będzie Wam pomagać? Król denarów. Co może przeszkadzać? Wisielec. I rezultat albo rada cesarzowa. Okej, karta śmierci z przełożenia. Powiem, kochani, bo mamy tutaj tak naprawdę dwie karty śmierci, bo mówi się, że dziesiątka mieczy to jest mała śmierć. Ale to jest jakiś taki graniczny miesiąc dla Was, kwiecień. Tak to tutaj wygląda. Mam takie poczucie, że coś, jakaś kwestia życiowa wasza w tym miesiącu będzie przez Was w końcu właściwie oceniona, bo w przeszłości mamy siódemkę kielichów, więc to jest takie trochę bujanie w obłokach i bardzo możliwe, że to bujanie w obłokach Troszkę wam przeszkadzało albo w zamknięciu czegoś, bo może być tak, że ciągle się któryś lewek łudził po prostu, że a jakoś to będzie, że coś tam, nie? A tutaj się okaże, że w tym miesiącu właśnie może się okazać, że troszkę te klapki z oczu wam zejdą, takie bardziej zrozumiecie, że pewne rzeczy z waszego życia po prostu muszą zniknąć. No i to oczywiście może być w różnych, w różnych sferach, prawda? Bo to jest czytanie ogólne, więc u jednych osób zamanifestuje się w relacjach, u innego, u innych osób w, w sprawach zawodowych, a jeszcze u innych na przykład w stylu życia, w sposobie funkcjonowania, prawda? W ich, w waszych dietach, w waszych stylach życia w ogóle. Też możecie po prostu uświadomić sobie, że w ten sposób, bujając w obłokach, prawda, w jakiejś sprawie już dalej po prostu nie pójdziecie, prawda? Jest dziesiątka mieczy. A dziesiątka mieczy mówi bardzo często o tym, żeby odpuścić. I mam takie poczucie, że, że wy po prostu wiecie, co to jest. Że każdy wie, że jest taka sprawa w waszym życiu, że już wystarczy. Już wystarczy tego. Już nie chcę więcej. Żeby tak było, tak się działo, żebym tak się czuł, czuła, prawda? Pewne, pewne drzwi za sobą po prostu trzeba zamknąć. I mało tego, wy to zrobicie. W karcie przyszłości jest ósemka kielichów. To jest wspaniała karta, karta uwolnienia. Karta, która mówi, że zbieramy się na odwagę i postanawiamy wyruszyć w poszukiwaniu swojego spełnienia, prawdziwych rzeczy, prawdziwych pragnień. Zostawiamy za sobą rzeczy, które no, w pewnym sensie gdzieś tam jeszcze mogłyby funkcjonować, prawda? Ale już udajemy się w poszukiwaniu czegoś lepszego, bo zdajemy sobie sprawę, że stać nas na więcej, że możemy lepiej, a przede wszystkim, że nie chcemy już tego, co było. Więc yy, to jest, to, to myślę, że to będzie taki najwyższy czas. Czas takiego, bym powiedziała, odpuszczenia i przebudzenia jednocześnie, yy, takiej transformacji wewnętrznej, która po prostu musi się zadziać. To może być naprawdę yy, taka, yy, no inne, na przykład inne osoby z waszego otoczenia mogą się zastanawiać, co tutaj się dzieje w ogóle. Skąd w tych lwach y, takie pomysły? Ale wy dokładnie będziecie wiedzieć, po co idziecie i gdzie. I o co wam chodzi.
Najważniejszą rzeczą w tym wszystkim jest to, że to, co będziecie robić, żeby ten cel uzyskać, ten nowy cel, tu trzeba zwrócić uwagę na zwrócenie uwagi, co tak naprawdę daje ci takie poczucie spełnienia, poczucie też takiego bezpieczeństwa. I tutaj mamy króla denarów, który pokazuje się na pozycji, co wam będzie pomagać. Dla niektórych to może być rzeczywiście jakaś konkretna osoba, która wam w tym wszystkim może w tej przemianie po prostu pomóc. To może być partner, przyjaciel, koleżanka, kolega, to jest czytanie ogólne, więc nie patrzymy na płeć, prawda? Ale ktoś taki, kto, to może być ktoś taki, kto jest, kto, kto ma już taką stabilną pozycję, prawda? A jeśli nie będzie tu chodziło o jakąś konkretną osobę, to król denarów mówi, rób, rób wszystko to, żeby właśnie tak się poczuć, żeby poczuć się stabilnie, żeby po tej zmianie mieć poczucie, że wszystko jest na swoim miejscu, że wszystko jest jak trzeba. Żeby to miejsce, w którym idziesz, dało ci właśnie to. I to tutaj właśnie, właśnie o to w tym miesiącu u lwów chodzi. Zwróćcie na to uwagę, co może sprawić, że czujecie się uszczęśliwieni, ale w tym sensie, że właśnie bezpieczni. Bo to jest ten kierunek, to jest ten kierunek dla was. Co może wam przeszkadzać? Mamy kartę wisielca. Na przykład, że nie zrozumiecie czegoś na czas, tak bym powiedziała, że zbytnio się gdzieś tam będziecie namyślać i analizować i zastanawiać. Ciężko będzie po prostu gdzieś tam z jakiejś sofki tyłeczek szanowny podnieść, prawda? Więc też tak może być dla niektórych lwów, więc na to uważajcie, żeby samemu sobie po prostu nie przyblokować tego nowego startu, bo no to jest po prostu, kochani, naprawdę, naprawdę ważne, żeby, żeby po prostu nie wpakować się, nie podłożyć sobie nogi, o tak bym <laughs> powiedziała. No. Też ważną rzeczą w tej karcie, która tutaj pokazuje się w negatywie, to jest takie trzymanie się czegoś, co yy, yy, na przykład jakiegoś związku, który się już sypie, posypał się dawno, a po prostu związek, w którym jest wróg, i, znaczy jeden wróg i drugi wróg po prostu, albo yy, jakaś już ignorancja zupełna w związku i nic się nie dzieje i dobrze wiesz, że nic z tego nie będzie, a, a w karcie wisielca to się jeszcze, jeszcze człowiek się tego trzyma. Mało tego, w karcie wisielca to jeszcze często robi z siebie męczennika.
Prawda? Więc też na to zwróćcie uwagę, żeby tego nie robić. Tak samo może być z pracą, czy z jakimiś innymi sprawami. Czy w, w, może być jakiś, na przykład, jeśli chodzi o styl życia, to wolę brać na przykład piętnaście różnych leków, no bo, je, bo, bo to jest choroba, ale jak dobrze wiesz, że jakbyś na przykład zmienił, zmieniła sposób życia, jedzenie i tak dalej, to od razu mogłoby tych leków zrobić się dwa, powiedzmy, nie? Więc to jest takie, ym, też takie robienie takich wymówek, że człowiek nie chce czegoś zrozumieć. To może być takim jedynie problemem, żeby przebić się do przodu. Ale zobaczcie, zobaczcie, kochane lwy, jaką macie nagrodę cudowną w rezultacie. Rezultat rada. Jest cesarzowa, a cesarzowa ma wszystko, czego potrzebuje. Genialna energia dla was. Te wasze wysiłki się opłacą. Ten, kto pójdzie za swoim marzeniem, kto się odważy wyjść z takiego kieraciku jakiegoś, to będzie miał efekty, prawda? Karta cesarzowej y, jako rezultat daje to spełnienie. To jest właśnie pod każdym względem y, i materialnym, i y, uczuciowym. Y, pod każdym względem tu jest y, taki dobrobyt, prawda? I też niesamowita kreatywność. Tutaj, jak to się mówi, pieniądze się na przykład y, rodzą na kamieniu. Y, to jest, y, to jest wspaniała, wspaniała energia i warto się na nią po prostu otwierać. A jako rada cesarzowa mówi, pamiętaj, żeby siebie doceniać. Pamiętaj, że jesteś ważny. Tu to jest, to jest bardzo ważna rzecz właśnie, żeby siebie cenić. Tutaj też król denarów o tym mówi. Ceń siebie w tym, co robisz. Prawda? To jest bardzo ważna rzecz. A cesarzowa, ona sama w sobie jest klasą, więc y, otwierajcie się na to, żeby uświadomić sobie, że mam wszystko, czego mi potrzeba. Otwieram się na jeszcze więcej, na jeszcze lepszego y, życia niż miałam, miałem do tej pory, prawda? I już widzę, jak to wszystko do mnie y, idzie. Ale żeby tak się stało, to musicie zrobić najpierw zwrot w tym kierunku. Wyjść z czegoś, co ugrzęzło, co gdzieś tam już, yy, no wiadomo, że z tego już nic nie będzie, że nie będzie już efektów yy, odpowiednich. Więc po staremu to już raczej nie da rady. Tutaj trzeba odświeżyć się przez zrobienie tego kroku do przodu i wejście w energię dobrobytu. No.
Mówi się, że wszystko jest stanem umysłu w pewnym sensie. Na czym skupiasz uwagę, to do siebie przyciągasz. Więc yy, tak właśnie, drogie lwy, spróbujcie robić, bo y, już wystarczy łudzenia się, że po staremu będzie dobrze. Tu musi być totalna zmiana. Totalna zmiana. A zrobienie tej zmiany, wyjście z tej strefy jakiegoś tam, powiedzmy, komfortu, yy, da wam wielkie spełnienie, szczęście i takie właśnie yy, życie takie, na jakie zawsze zasługiwaliście. Pięknie, pięknie, piękne macie karty. Zobaczmy, co macie z talii Louise Hay. Co dla lwów tutaj się pokaże. Takie przesłanie na kwiecień. Lwy, kwiecień. Mogę bezpiecznie spojrzeć, spojrzeć w głąb siebie. Gdy przenikam wzrokiem poglądy i wierzenia innych ludzi, widzę siebie jako mądrą, piękną i wspaniałą istotę. Kocham to, kim jestem. To jest, kochani, to. To jest właśnie wstęp do uczestniczenia w dobrobycie, w pełnej miłości, w miłości do siebie. To jest właśnie to. Warto sobie tę afirmację zapisać i pracować z tą afirmacją w tym miesiącu, żeby wejść w energię cesarzowej, żeby y, otworzyć się na wszech idący do Was dobrobyt, szczęście, spełnienie, miłość. Tego Wam, kochani, życzę i mam nadzieję, że tak właśnie się stanie, że zdecydujecie się, każdy no, w tej sferze, u, u, u której się, w której się to pokaże, zdecydujecie się na konkretny zwrot. To jest karta, osiemka, ósemka kielichów jest y, taką y, kartą bramą, kartą taką zwrotną, prawda? Więc tu następuje taki zwrot akcji. Ta stagnacja, ona dłużej już potrwać nie może, bo tylko będzie karmiła jakieś iluzje, prawda? Więc otwierajcie się, zacznijcie się cenić i sięgajcie po więcej, po lepsze, a będzie wasze. Wszystkiego, wszystkiego dobrego, kochane lwy. Życzę Wam, żeby kwiecień dał Wam mnóstwo spełnienia, radości i szczęścia. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia w kolejnych czytaniach. Pa!